Obserwacja karmnika to jest zawsze przyjemny widok. Szczególnie jak taki jeden mazurek po prostu nie chce opuścić stołówki, a inne ptaki nie mogą się dostać do środka. O, ależ ty bałaganiarz jesteś. Teraz ci jakaś sikorka wywali stamtąd, zobaczysz. Już się czai tutaj. <laughs> Pod begonią. Oj, to ta tłuściutka. Mhm. No dawaj, mała. <laughs> Jakby tu się dobrać do tych ziarenek? Zeżre mi cały słonecznik ten mazurek. Hmm. <laughs> O, ale łobuz z niego, no. Wie, jak się urządzić.